Cześć, witajcie moi drodzy na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie recenzja, kolejna recenzja smaku od Pink Fury. Będzie to pierwsza randka. Pierwsza randka, zawartość nikotyny 3 mg. Egzemplarz 250 ml w tym przypadku. Kolor liquidu, no po światlu jest trochę inaczej, widać, wy widzicie brązowy, ale jest on taki żółtawo-różowawy, delikatnie w czerwony wpada. No ale to nie jest ważne. Pierwsza randka. Jest to mięta plus. Tak na początek. No a co będzie w zapachu? W zapachu mamy wyczuwalną, bardzo delikatną miętę. Słodką miętę. Coś mi to przypomina, ale nie jestem w stanie określić co. Już ja wąchałem dość długo ten liquid. No i powiem wam, że ciężko. Trochę ciężko jest opisać, ale jest bardzo słodka, wrażenia nutka, jakby gumy jakieś. Coś pokroju gum, ale bardzo fajnie się zapowiada, bo bardzo ładnie pachnie, orzeźwiająco i słodko. A ja mam, jak wiecie, hopla na punkcie słodkich smaków. Dobra, testujemy na oczywiście Bullet, Dripper, Cloper GT80, mamy 60 watów. No więc cheers. No i smaczko, jak widzicie, nie zatyka mnie tak, jak zatykało mnie w jebnięciu. Jest bardzo delikatna miętka, bardzo słodka miętka. No i w smaczku powiem wam, co mi to przypomina. W smaczku przypomina mi to mentosy. Białe te mentosy. Gumy raczej bym nie powiedział, że to smakuje jak guma. Raczej jak mentosy. Bardzo słodka mięta, bardzo orzeźwiająco to smakuje. Słodziutko, więc dla fanów naprawdę mięty, którzy nie chcą zwykłej mięty, chcą mięty z czymś, tak jak to jest napisane, mięta plus. Myślę, że będzie naprawdę bardzo fajną propozycją. Pierwsza randka, może to się kojarzyć po prostu z tym, że na pierwszą randkę musimy sobie odświeżyć oddech, no bo wiadomo, czy nie tylko na pierwszą randkę musimy sobie odświeżyć oddech, tak? Hello? Zawsze musimy mieć świeży oddech, żeby kobiety nam nie uciekły, że tak powiem. No ale naprawdę bardzo fajny liquid. Czuć taką bardzo fajną, wyczuwalną, słodką nutkę mięty, która na pewno posmakuje każdemu, jeśli ktoś lubi mentosy, gum, a może i pod gumem to podciągnął, ale tak już naprawdę podciągnąć, podciągnąć, bo tutaj jest na pewno smak mentosów. Jeśli się ze mną zgadzacie, napiszcie w komentarzach, jestem ciekawy, czy też próbowaliście tego liquidu i jak on wam smakuje. To było na tyle, to była recenzja Pink Fury, pierwsza randka. Ja was pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, siemanko.